Witam wszystkich na Dniach Otwartych w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych numer jeden. Dziś chcemy Wam przedstawić naszą szkołę, zaprezentować kierunki kształcenia, które dla Was przygotowaliśmy. No i chcemy, żebyście sami zobaczyli, jakie mamy wyposażenie, jak pracuje szkoła, czy to wyposażenie, które mamy, będzie Was satysfakcjonowało. My jako pierwsi rozpoczynamy dni otwarte w powiecie chojnickim, więc na pewno pójdziecie również do innych szkół. Będziecie mieli okazję porównać, jak tamte szkoły są wyposażone, jak jest wyposażona nasza szkoła. Nasza szkoła będzie brała udział w projekcie Rozwój Szkolnictwa Zawodowego. To jest projekt, który złożył organ prowadzący, czyli powiat chojnicki. I w ramach tego projektu, to już jest informacja z wczorajszego dnia świeża, otrzymamy trzy miliony sześćset złotych. Z tego dwa miliony osiemset jest na wyposażenie szkoły, zwłaszcza na takie kierunki jak technik mechatronik, technik informatyk, technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej, technik elektronik i technik elektryk, ale również na technika mechanika. A osiemset tysięcy złotych przeznaczone będzie na wsparcie młodzieży. Jakie to będzie wsparcie? To będą różnego rodzaju zajęcia dodatkowe, dające dodatkowe kwalifikacje, dodatkowe umiejętności i dodatkowe kwalifikacje. Posłużę się tutaj listą, może nie całą Wam przytoczę, ale jakie zajęcia będziemy proponowali. Dodatkowe zajęcia z języka angielskiego, zawodowego. Przewidujemy, że sto osób weźmie udział w takich zajęciach. Grupy będą minimum, maksimum piętnastoosobowe i przez jeden rok siedemdziesiąt sześć godzin zajęć z języka obcego zawodowego. Dalej będziemy organizowali kursy spawalnicze łącznie z egzaminami. Warunkiem udziału w kursie spawalniczym jest ukończenie osiemnastu lat i tutaj myślimy o zawodach mechanicznych, a więc mechatroniczny i zawód technik mechanik. Będziemy również organizowali kursy z zakresu podstaw projektowania AutoCADa. Również te kursy będą zakończone egzaminami zewnętrznymi. Wszystkie te egzaminy, jak i kursy odbędą się bezpłatnie.
Będziemy również mieli kursy, które zwiększają umiejętności w zakresie kwalifikacji elektronicznych, mechatronicznych, łącznie z, ze szkoleniem i egzaminem z obsługi i sterowania i programowania dronów. Również drony będziemy mieli na wyposażeniu z tego projektu, o którym już wspomniałem. Prowadzimy szkolenia z lokalnej Akademii Cisco dla technika informatyka i również przewidziano dofinansowanie dla uczniów w ramach tego programu Rozwój Szkolnictwa Zawodowego, łącznie z egzaminem, który jest przeprowadzany w języku angielskim. Takie uprawnienia są na, bardzo pożądane, honorowane na całym świecie i są to uprawnienia związane z sieciami informatycznymi. I również w ramach tego programu będziemy mieli zajęcia na uczelnie, wyjazdy studyjne, między innymi dla elektroników i mechatroników na Politechnikę Gdańską i Politechnikę Koszalińską i na tych uczelniach również będziemy mieli zajęcia dla grup najwyżej dziesięcioosobowych. I w tym roku otwieramy kierunek technika urządzeń i systemów energetyki odnawialnej. Bardzo nowoczesny kierunek i to jest kierunek, którego młodzież, czy w którym fachowcy są bardzo poszukiwani. Nie robimy tego na zasadzie, że mamy tylko podręcznik i będziemy się uczyć teoretycznie. Mamy współ, podpisaliśmy współpracę z firmą S P R z Czerska, ale jest to firma światowa, jak wiem. I w ramach tej współpracy firma S P R z Czerska obejmie tą klasę patronatem. Mamy również zawód technik mechanik, do którego planujemy przyjąć połowę klasy, czyli szesnaście osób. W związku z tym, że otrzymamy duże środki na doposażenie szkoły z tego programu unijnego, w związku z tym bardzo prawdopodobne, że w tym zawodzie technik mechanik otworzymy nowy, nową specjalizację już od tego roku. To będzie programowanie, projektowanie obrabiarek sterowanych numerycznie. Dlatego, że w ramach tego programu będziemy mogli zakupić kilka obrabiarek sterowanych numerycznie i będziemy mogli realizować to kształcenie. No, jak potrzebne są, jaki potrzebny to jest zawód, na pewno słyszeliście, bo to nie tylko mechanik, ale również w przemyśle drzewnym, stolarskim, w przemyśle elektronicznym, wszędzie obecnie są obrabiarki sterowane numerycznie.
Oprócz technika mechanika mamy jeszcze zamiar przyjąć połowę klasy, czyli szesnaście osób do zawodu technik mechatronik. To jest z kolei zawód nowoczesny. Również w ramach programu otrzymamy bardzo dużo pieniędzy na, do, na doposażenie, a i tak jest ono już bardzo ładne. Zobaczycie w pracowni w sali numer osiem, w sali numer dziesięć mamy naprawdę znakomity sprzęt, znakomite wyposażenie do kształcenia w tym zawodzie. Tradycyjny zawód już technik informatyk. Tutaj planujemy ze względu na zawsze duże zainteresowanie otworzenie jednej klasy pełnej. I następny zawód to jest technik elektryk i technik elektronik. Tutaj po połowę klasy, pół klasy technik elektryk i pół klasy technik elektronik. Technik elektryk y, to jest zawód, który tak naprawdę, aczkolwiek jest dość ciężki, ale cieszy się największą popularnością wśród pracodawców. Młodzież, absolwenci naszej szkoły w zawodzie technik elektryk nie ma, możecie zobaczyć w Urzędzie Pracy nie ma bezrobotnych. Naprawdę cieszą się oni dużym, że tak powiem kolokwialnie, wzięciem i pracodawcy chętnie zatrudniają elektryków, ale również i elektroników. Bo współczesny elektronik to, to są urządzenia alarmowe, których jest coraz więcej, urządzenia jakieś sieciowe, czy, czy zwykłe domofony i takie, takie rzeczy. Także to są również zawody bardzo atrakcyjne z punktu widzenia zatrudnienia. I następny zawód technik budownictwa, również bardzo ciekawy zawód, bo y, pozwala na zdobycie umiejętności takich, jakie musi mieć murarz, ale również na umiejętności związane z kreśleniem, czyli z rysowaniem dokumentacji budowlanej, z przygotowywaniem przetargów, czy z kosztorysowaniem. Powiem tak, że w sumie te ilości, które tutaj mówiłem, są ilościami troszeczkę umownymi, bo jeżeli będziemy mieli na przykład bardzo dużo chętnych do zawodu technik mechatronik, to oczywiście dopełnimy to do pełnej klasy. Jeżeli z kolei gdzieś indziej będzie mniej osób chętnych, to może tam zmniejszymy. Ale jeżeli będą osoby chętne do kształcenia w danych zawodach, zawsze istnieje możliwość y, poszerzenia ilości miejsc w klasie. Pod warunkiem oczywiście, że y, ilość punktów, którą będziecie y, mieli z wyników egzaminów gimnazjalnych i ze świadectwa, będzie na przyzwoitym poziomie. Jako przyzwoity poziom to zwykle mówimy, że to jest przynajmniej te osiemdziesiąt punktów.